Hej, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj filmik z takimi pomysłami moimi, które może komuś się przydadzą i może ktoś wykorzysta po prostu te moje pomysły. To nie są żadne jakieś super pomysły, to są po prostu takie moje jakieś odkrycia, takie, które mi pomagają po prostu przy makijażu czy przy pielęgnacji. Także jeżeli chcecie, to zapraszam do oglądania takiego filmiku. Następnie chciałabym Wam wspomnieć o maseczkach do stóp. Ja w życiu takich maseczkach nie słyszałam, dopóki ich nie zobaczyłam w sklepie i sobie myślałam, wow, godne wypróbowania i wcale, wcale teraz nie żałuję. To są takie dwie maseczki, akurat te są jakieś, są to w sklepie chyba Savers kupowałam. Jedna jest brzoskwiniowa, a druga jest miętowa z masłem shea. I słuchajcie, te skarpetki, producent mówi, żeby tam trzymać je tylko 20 minut, ale ja trzymałam je dłużej i bardzo się z tego cieszę. Słuchajcie, tak świetnie nawilżają stopy. Także jeżeli sobie zrobimy jakiś taki pedicure, wiecie, oczywiście domowym sposobem i potem zrobimy sobie te maseczki, one kosztują funta. No trochę dużo za jedną maseczkę, bo to są takie fajne skarpetki, ale efekt będzie oczywiście super, zobaczycie, jak stópki się fajnie czują. Ja akurat mam 3 jeszcze, ale już dwie wykorzystałam, także jestem bardzo z nich zadowolona, bardzo polecam ten produkt, jeżeli macie okazję wypróbować. Następną rzeczą, którą chciałabym Wam polecić i mówię, że jest dużo lepiej stosować w ten sposób ten produkt i robić w ten sposób demakijaż, to są waciki, to akurat są z Johnson's Baby, to są moje ulubione waciki, właśnie nowe zakupiłam. Już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że one są takie duże i bardzo, bardzo takie fajne i one się nie rozwarstwiają ani nie rozciapują, jak zmywamy cokolwiek. I dlaczego ja polecam takie waciki? Dlatego, że ja mam trochę inną technikę zmywania makijażu. Ja niczego nie wylewam na wacik, ja niczego nie rozciapuję tutaj i sobie nie zmywam. Tylko ja po prostu nakładam produkt, który jest tam do demakijażu, jest to olej, smarowywuję w skórę, czy w oczy, zależy co tam chcę sobie zrobić, gdzie demakijaż, do czego dany produkt jest oczywiście przeznaczony. Moczę ten wacik pod wodą, pod bieżącą wodą i zmywam. Płuczę ten wacik pod bieżącą wodą, zmywam. I zmywam aż do takiego momentu, kiedy skóra będzie czysta. Następnie biorę następnie normalny, mały wacik już okrągły i wszystkiego dokonuję za pomocą już tej pozostałości, zmywam wszystko za pomocą płynu micelarnego. I to jest najlepszy jakikolwiek <laughs> sposób zmywania makijażu, uważam, bo wtedy pozbywamy się wszystkiego do czysta. Wtedy oczywiście ta moja wchodzi w grę moja szczoteczka, czy tam jakiś peeling, czy cokolwiek, ale zawsze to jest najlepszy sposób do demakijażu. Wtedy nie męczymy oka, nie męczymy skóry, nie rozcieramy, sobie nie podrażniamy skóry. Następną rzeczą, którą już chciałam Wam powiedzieć, to będzie, o której jeszcze chciałam Wam powiedzieć, to jest glinka zielona. Ja mam akurat glinkę zieloną, którą maltretuję Już chyba od roku czasu i to jest firma Aromantic. Tutaj to jest dostępna w Anglii taka strona internetowa, gdzie możemy kupić takie fajne, fajne produkty właśnie naturalne. I ja tam zaopatrzyłam się kilka miesięcy temu właśnie w fajne rzeczy i do tej pory je stosuję. Dlaczego tak Wam mówię o tej glince zielonej? Ja nie wiem, co w niej jest. Znaczy, ja wiem, co w niej jest, ale w tym sensie, że te właściwości oczyszczające, które są, to są mega właściwości. One tak wspaniale nam oczyszczają skórę, że na przykład czasami jak mamy problemy jakieś skórne typu wypryski albo na przykład coś nas wysypie, ale też zauważyłam ostatnio, że mnie wysypuje bardzo często po umyciu zwykłą wodą z kranu twarzy. Ostatnio chyba jest bardzo mocno chlorowana woda, bo zapach, jak odkręcam kran, zapach chloru to jest tak intensywny, że po prostu myślę, że mnie to bardzo podrażnia, bo to nie są jakieś pryszcze, to są mega podrażnienia, także uważam, że zacznę stosować wodę przefiltrowaną do mycia właśnie twarzy. Zobaczymy, jak to będzie działać. Ale już Wam mówię o tej glince. Jeżeli właśnie mam taki problem typu wysyp jakikolwiek, to biorę troszeczkę tej glinki, ja już mówiłam to w poprzednim jakimś filmiku, troszeczkę tej glinki, tutaj w ręku sobie zmaczam tą glinkę wodą termalną, tak żeby uzyskać taką pastę i nakładam sobie w jakieś tam miejsca, które mnie wkurzają i po prostu osiągam taki efekt, że te pryszczyki potem są tak fajnie zasuszone, skóra uspokojona, czyściutka, także to jest taki mój sposób na to, żeby to wypróbować. I naprawdę działa cuda, na przykład nawet jeżeli mamy chwilkę czasu, jesteśmy w domu, nie mamy makijażu oczywiście, to jeżeli coś nam się tam pojawiło, to tak fajnie nam uspokoi skórę. Bardzo polecam ten sposób. Żebym oczywiście nie zapomniała, mam tutaj spisane. <laughs> Następną rzeczą, którą chciałam Wam powiedzieć, to są pędzle z takiego sklepu z przyborami do malowania. Dlaczego Wam chcę polecić ten sklep, albo dlaczego chcę polecić te pędzle? Bo są mega, megaśne. Ja mam tu kilka pędzli z tego sklepu, możecie zauważyć. Co tam wejdę, to coś fajnego znajdę. Oczywiście one są już używane, także nie są wyczarowane do filmiku, do potrzeb filmiku. Ten pędzel bardzo mi się fajnie sprawdza, jeżeli chodzi o podkład. Ja wiem, że teraz stosuję różnych technik, ale jak mi się zachce, to i taką technikę stosuję. Słuchajcie, mamy nałożony podkład jakąś szpachelką. No wspaniały jest, mięciutki ten pędzelek. One wszystkie kosztowały funt 98, 89, zależy jaki pędzel. Także ten jest świetny, słuchajcie. Firma się nazywa Daler Rowney i to Wam wszystkie linki tam podam do tego sklepu. Ten fajny taki, tutaj on jest też sztywny, oczywiście syntetycznego włosia, ale świetnie tu się nakłada cień na powiece, jeżeli chodzi tutaj. No mi się on bardzo podoba ten efekt, także no wiem, że on jest wielki, ale jest super. Albo tutaj na przykład jakiś korektor czy cokolwiek, mi się sprawdza. Ten super, słuchajcie, jest do nakładania szminki, po prostu megaśny pędzel. Tutaj to jest z włosia wiewiórki. Ja wiem, że te włosie nie jest jakiś super, one wszystkie już były prane, także nic im nie jest. Ten jest jakiś, on kosztował funt 80 i to jest jakaś seria wiewiórkowa.
Tylko że ta tańsza seria, bo ja już weszłam do takiego sklepu, już chciałam zakupić pędzel, który po prostu był po prostu cudowny i ja mówię, Boże, jaki cudowny pędzel. I ja patrzę na cenę, a on kosztował 60 funtów, także nie myślcie, że te wszystkie pędzelki w sklepie takim do malowania są tanie, bo nie są. <laughs> Także dobrze, że to zauważyłam, bo by było mi głupio przy kasie, oczywiście bym odmówiła, ale no, trzeba czytać czasami ceny, a nie myśleć, że wszystko będzie tanie. No w każdym razie ten pędzelek, słuchajcie, do rozcierania, tutaj do tego, do załamania, no, do nakładania cienia jest mięciutki, fajny, także uwielbiam ten pędzelek. Za grosze. Ten następny pędzelek, on dzisiaj był używany, także tutaj się z niego trochę sypie. Jest taki dosyć duży i chyba do cieni będzie za duży, do rozcierania. Zależy, kto ma jaką powiekę, bo jak niektórzy mają duże oczy, duże powieki, to oczywiście będzie fajne, ale nadaje się idealnie, słuchajcie. Ja nie miałam takiego efektu jeszcze tutaj pod oczami, jeżeli nakładam swój ulubiony puder jaśminowy. Także najlepszy pędzelek, jaki mam do pudru jaśminowego i on kosztował około 2 funtów, nie więcej. Także słuchajcie, to też jest seria ta wiewiórkowa. Następną rzeczą właśnie z tej białej serii jeszcze jest taki świetny, po prostu sztywny na maksa do brwi albo do jakiejś kreski. No po prostu cudowny, cudowny pędzelek. I moich trzech ulubieńców, których używam do różu, każdy jest innego rozmiaru. Ten był moim pierwszym zakupem, po prostu świetnie nakłada się nim róż, bronzer, cieniuje się nim twarz, on już był 3 razy myty, zobaczcie, troszeczkę tu włoski może odstają, ale to nic, nic mu nie jest, po prostu mięciuteńki, fajnie wyprofilowany, mega. I jeszcze taki mniejszy, też może być na przykład do bronzera, uważam, że lepiej się nadaje, bo właśnie tutaj można sobie fajnie wykonturować wszystko. A ten jest moim ulubieńcem, jeżeli chodzi, słuchajcie, o tego puchacza, jeżeli chodzi o nakładanie rozświetlacza, po prostu świetnie się nim nakłada rozświetlacz. Zresztą może służyć do 1000 innych rzeczy, także to są moje pędzle, każdy kosztował funt 80, funt 98, także to nie jest jakaś wysoka cena za pędzle, a mam ich mnóstwo, słuchajcie. Następnie taka moja rada, no wszyscy o niej wiedzą na pewno i będę się powtarzała, ale może się komuś przyda. Jeżeli chodzi o puder, to akurat mam ten swój ulubiony puder Sake, Peach Sake. Właśnie ostatnio tam coś powiedziałam chyba inaczej i tam mnie dziewczyny zaraz zaczęły przedrzeźniać, że nie mówię prawidłowo po angielsku, ale to przecież nie o to chodzi, bo nie przygotowuję się do tych filmów, żeby to mówić jakąś prawidłową angielszczyzną. Puder oczywiście jest fajny, ale o co mi chodzi? Jeżeli chodzi o nakładanie, to mam akurat prawdziwą tą, załączoną gąbeczkę, która jest mega, którą piorę w pralce, słuchajcie, z białymi rzeczami nic jej nie jest. Także jeżeli chodzi o puszek, się uniósł puch z tego pudru. Jeżeli chodzi o nakładanie właśnie w strefie T, słuchajcie, jeżeli nałożycie to pędzlem, nie będzie miało takiego efektu, jeżeli puder nałożymy puszkiem. Ale Wam wytłumaczyłam. Czyli lepszy efekt osiągniemy, jeżeli nałożymy puder puszkiem i on wtedy naprawdę utrwali nam makijaż. Ja już to przestudiowałam tysiące razy i wiem, i na pewno jest to godne polecenia nakładanie pudru. Oczywiście może nam trochę bielić twarz, Taki puder, jeżeli chodzi nam właśnie o wiecie, zmatowienie buzi, ale on potem ten efekt bielenia bardzo szybko mija, nie wiem. No jest po prostu, to jest fantastyczne, jeżeli chodzi o nakładanie pudru, fantastyczny pomysł, żeby wypróbować nakładanie go puszkiem, a nie pędzlem. Pędzlem też możemy wypróbować, ale swoją drogą, a to swoją drogą, o tak, może powiem. I mój ostatni pomysł, nie, przedostatni pomysł. To są dwie rzeczy makijażowe. Ja po prostu ostatnio jestem na wszystko prawie uczulona. Nie wiem, może za dużo tego stosuję, albo może część rzeczy mi się przeterminowywało, muszę to posprawdzać. W każdym razie jednego dnia jestem uczulona, drugiego nie jestem uczulona, także walczę z tym jak nie wiem. I moim takim ostatnim odkryciem, nie odkryciem, bo przecież to nie jest żadne, mówiłam, odkrycie, bo o tym wszyscy mówią, jest czarny cień z Maka i to jest cień Carbon, który jest czarny jak smoła. Nie wiem, czy to cokolwiek będzie widać, bo ta moja kamerka chyba tak nie fokusuje, jakby się chciało. Słuchajcie, ja zamówiłam ten cień niedawno całkiem, bo tu nie mam Maka stacjonarny, więc oj, upaćkałam się cała. Więc zamówiłam go niedawno i jestem po prostu z niego zachwycona. Robienie kreski tym karbonem, tak jak dziewczyny tam Pixie chyba polecały i tam mnóstwo innych dziewczyn. To jest naprawdę dobry efekt. I ja dzisiaj na przykład mam taką kreskę zrobioną, nie wiem, czy to będziecie widziały w makijażu, ale mam kreskę zrobioną tym cieniem i po prostu ta kreska będzie mi się utrzymywała cały dzień. Ja po prostu nic nie muszę doładowywać, nic nie muszę, wiecie, to nie jest przyładowana kreska, ona ma tak fajnie taki soft look, czyli to jest wszystko takie mięciutkie wykończenie, fajne takie na oku, także i utrzymuje się przy tym cały dzień i jeszcze oczywiście mnie nie uczula, co jest po prostu dla mnie mega efektem, mega ważnym, bo nic chyba nieprzyjemniejszego bardziej nie ma, jeżeli uczulanie. Także to ja Wam polecam ten cień, bo starczy mi jeszcze dodatkowo na wieki. Nie muszę go niczym rozcieńczać, żeby po prostu ta kreska wyszła na oku idealnie, a była po prostu dobra i nie uczulała, i nie rozwarstwiała się, i nie rozcierała gdziekolwiek indziej. Wiecie, czasami mamy taki efekt pandy pod oczami i po prostu nawet nie wiemy, nie możemy tego sprawdzić, a wszystko nam się tutaj porozjeżdżało, a tym cieniem po prostu nic mi się nie rozjeżdża. I następnym takim jeszcze moim ostatnim trikiem, nie trikiem, pomysłem jest nakładanie tuszu do rzęs moim grzebykiem z Inglota. Ten grzebyk bardzo dawno już mam, około 1,5 roku chyba, i go stosuję naprzemiennie właśnie jak lubię z moimi tuszami. I ostatnio moim ulubionym tuszem jest ten tusz z Avonu. Jeżeli na przykład nałożę pierwszą warstwę tego tuszu na rzęsy, daje megaśny efekt, ja wiem, wszystko jest w porządku, ale jeżeli na przykład lubimy taki efekt rozczesania, ja po prostu tylko wtedy zbieram z tej szczoteczki ten tusz lub nawet mam tutaj gdzieś tam naokoło go wszędzie porozwalanego, więc biorę tylko na szczoteczkę i słuchajcie, rozczesuję te rzęsy. Raz, że one są rozczesane, jak nie wiem, to jeszcze dodatkowo ten tusz jest tak nałożony, tak wydłużone rzęsy, tak mega trwały, Jak nigdy dotąd, także jeżeli nie stosowałyście takiego sposobu nakładania tuszu, macie czas na to, bo to też trzeba troszeczkę poświęcić, to warto po prostu spróbować nakładanie właśnie takim grzebikiem. No i tak ogarniam to wszystko na stole, ale to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć, także to są takie moje triki makijażowo-pielęgnacyjne, jeżeli Was to interesuje, to zainteresowało, to dziękuję bardzo. Także trzymajcie się, moi drodzy, buziaki, papa. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, kochani jesteście, pa! Trzymajcie się, cześć!